Jeden na jeden, refresh kontra Magix. Yy, będzie broniona bomba na raz! Ona jest broniona na raz! K***a, skanuj to! Nie! Jest! Mamy to! Przepraszam za tą kół, przepraszam.
<laughs> Nie szkodzi, nie szkodzi, to są wielkie emocje. Ja się nie dziwię, myślę, że nie jeden kibic przed swoimi...
Ojej, ojej.
Czekamy na bohaterów tego spotkania. Bohaterami dla nas będą też komentatorzy. Przenosimy się do nich.
No właśnie, wracamy do tego magicznego duetu. Witam ponownie w studio.
Witam serdecznie, ale jest informacja, już poszło info i wlatujemy i zaczynamy, i zaczynamy spektakl, Stem z eliminacją, bo potrójna głowa, poczwórne zabójstwo, potrójna eliminacja, przepraszam, na samo, poczwórna eliminacja!
Wow!
Czy to będzie pentakill? Nie, Apex ubił Stevena, ale jaki początek fenomenalny ze strony Vitality, przepraszam, ze strony Heroic. Będą podchodzić na bombsite, przepraszam, jaki bombsite, kurwa, będą po, po, podeszli, wyeliminowali, pierwsza runda dla nich, no, o to mi chodziło.
Tak, no to się trzeba nastawić, słuchajcie, e, że trzeba troszeczkę wyluzować przed dzisiejszą transmisją. Dzisiaj ostatni dzień fazy.
Na, Steve'na, Stevena. Można różne tutaj ksywki wymyślać. Ktoś tam za chwilę będzie? Coś tam się za chwilę stanie? Okej, on był tam, więc za dziesięć sekund będzie du i bang! Właśnie tak, że tak powiem, taka kiła mogiła, nic z tego nie ma.
No właśnie.
Akurat zdarzyło mi się z Heroic być na <laughs> jednym bootcampie wraz oczywiście z Anonymous. No, odwiedzam takie miejsca, trenuję w takich miejscach, e, ocieram się o tych graczy, o tych zawodników, o tych trenerów, o tych analityków. Można powiedzieć, że scena sportowa to moja druga sala gimnastyczna, o ile bym nie powiedział, że pierwsza, ale w tym momencie dochodzi do, można powiedzieć, bliższego konfliktu. Refresh z fragiem. Kami, ZywOo ostrzela głowę Kadiana, ale musi ulec przed Siuszem Magisk. I mamy chyba pierwszą rundę. Jeden na jeden, refresh kontra Magix. Yy, będzie broniona bomba na raz! Ona jest broniona na raz! Kurwa, skanuj to!
O!
Nie! Jest! Mamy to! Przepraszam za tą kół, przepraszam.
<laughs> Nie szkodzi. Nie szkodzi, to są wielkie emocje. Ja się nie dziwię, myślę, że nie jeden kibic przed swoimi komputerem, przed swoim komputerem, czy telewizorem, czy telefonem, tabletem, wszystko jedno.
Ojej, ojej.
Przeżywa to dokładnie tak samo jak ty. No taka runda, gdzie było tak blisko, a jednak się nie udało.
Wow. Wszystkie te ustawienia są można... Wow, niestety głowa nastawna, mamy siedem zero, ale niesamowicie gra na pewno Heroic, um, spokój, ustawienie.
Uuu, uuu, zobacz.
Wiara to jest najtwardszy czynnik w grze.
Apex po tym właśnie podniesieniu głosu e, zmotywował swoją drużynę. Może to jest klucz, może to jest klucz. Tak, panowie, jedziemy, kurka Molek, kurka Franca, proste.
By wychylać.
Tylko czy dupreeh sprawdzi to? Czy dupreeh obróci się, ale jednak jest czekanko.
No właśnie.
Francuski, o, przepraszam, oczywiście dupreeh jest Duńczykiem, ale taka ksywka iście francusko mi się kojarzy.
No właśnie, chociaż nic z tego, ale w międzyczasie na plecach pojawia się Stavn i on to może zaskoczyć.
Stavn, ololo, Splinter Cell!
Zobacz to, zobacz to, co teraz robi Stavn. O!
Oh my god! Co tu się stało?
Kończy tę rundę, ale...
Ojej. Ja, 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 ja mam level piąty Faceit, przepraszam, czwarty, ale lubię kłamać. ZywOo wyeliminowany, mamy dwanaście trzy po pierwszej połowie.
No nawet, nawet trzynaście dwa, bo...
Dominacja Heroic.
No.
trzynaście dwa, przepraszam. Dla strony, yy, dla, oczywiście dla Heroic i druga mapa, cóż nas będzie czekać? To będzie chyba Eee, Cobblestone? <laughs> Nie.
Druga mapa? No nie, no, chciałbym Cobblestone'a zobaczył, powiem szczerze, ale...
Ej, zobaczmy, na kucaka skradają się zawodnicy Heroic i w tym momencie Apex zobaczył jednego i zaczyna się kurwa burza! Ja cię kręcę!
No i błyskawicznie się ta burza skończyła.
<laughs>
No i ciekawe, czy, czy wyjdzie tutaj słońce w takim razie po burzy dla...
Oj, ja muszę y, wy, wysiąkać się, kochani.
Nie no cóż, to komentowanie z Parisem to jest, to jest coś innego, słuchajcie. Jestem, jestem naprawdę pod wrażeniem tego, co się tutaj dzieje. Dzisiaj to jest, to jest kolejna moja przygoda, po prostu. Komentowanie z Parisem to jest przygoda.
Jest osmołkowanie środkowej alejki, podejście dwóch zawodników, refresh, ależ kurde, no je, bałem się, że ja dostanę tym y, zapalakiem w twarz i zacząłem się zasłaniać.
<laughs> Tak, o tak leciał. Dobrze, że nie masz okularów trzy D założonych w tym momencie, bo faktycznie...
<laughs> Ale T S S w tym momencie spalony i nie mówię tutaj oczywiście o żadnych używkach, tylko o spaleniu fizycznym, bo został podpalony przez y, granat płomienny, koktajl Mołotowa, refresh w pojedynku z Apexem, ale nie mogą się dostrzec.
No. O!
W tym momencie Misuta eliminuje Sjusza, a Apex właśnie wcześniej wspomnianym refreshu i mamy to piętnaście sześć. Chyba, chyba śmierdzi tym powrotem, Piotrek. Lokomotywy. A ksywa Misuta jest dość śmieszna, bo można powiedzieć kręć Misuta, nie? <laughs> Taki żarcik wrzuciłem sobie, żeby rozchmurzyć to oczywiście e, całą publikę. Mapa, e, e, jak to się nazywa ta mapa?
Do Overpass.
Do Overpass oczywiście.
No i sam Apex przeżyciu. No ja dzisiaj nie wiem, co się dzieje z Vitality, ale oni są zupełnie nieobecni.
I mamy mijankę w smoku.
Oni, oni już się pożegnali, mam wrażenie.
Oj, proszę, jak się minęli zawodnicy.
No.
Piątkę przybili, piwo wypili, poszli, ale on wiedział.
Ale zobacz, zobacz. Już się...
Ten siu, siu, nóż był y, słyszany, wyciągający. Nie wiem, czy tak, czy nie. E, ja tu chciałbym zwrócić uwagę, że tu nawet skillowo, jakbym był na przykład zielony w Counter-Strike'u, a przecież nie jestem, e, to bym powiedział, że słuchaj, ci Vitality są o wiele słabsi, e, jeśli chodzi o umiejętności strzelania, podawania piłki, rozgrywania. No nie ma tutaj tego. Tutaj dziewięciolatkowie mierzą się z dojrzałymi facetami, można powiedzieć. I głowę, ale ustał to.
Magisk. Teraz zobaczmy, podchodzi na blisko. Oj, jest jeden frag. Magisk, kolejny raz Magisk!
O, Magix!
Co teraz robi?
Poczwórna głowa!
I jeszcze okazja, żeby zdobyć piątego fraga. Już jest blisko. Magisk!
O!
Wow!
Pentakill!
Pięć fragów Magiska! <laughs> Pięć headów z Diglem.
Ja pierdo... Czy ja pierniczę, ja pierniczę.
Co, co to było?
Ale wszystko spokojnie, można powiedzieć bliźniacze rozegranie.
Oj, Apex, co to za palak od Apexa?
Ten, ten palak dziwny, nie wiem, co tu będzie kiełbasę smażył za chwilę, grilla robił.
Nie no. Apex.
W centralnej części bombside'u, trzy na trzy i mamy to one tap, double shot, double shot, triple shot from the Magisk.
Uuu! Uuu!
Niesamowita, niesamowita forma Magiska w łocie kręcę, bym tak powiedział.
Magisk. Tutaj trzeba zagrać oczywiście.
O Jezus, wygrali runda, tu Uzi jest, drewniane Uzi na gwoździe, no nie wiadomo, czy oni coś ugrają.
To będzie wyglądało. Nie spodziewają się tego terroryści. To będzie szansa.
Bardzo bliskie, już skan, oj, Stavn!
Zobaczmy. Stavn, doskonale Stavn! Do tego wrócić. I tutaj prośba, zobacz na Twitterze. Paris Platynov, zostań full-time komentatorem, błagam.
To można powiedzieć, że to na stażu e, u Piotrka robię za darmochę, zobaczymy, jak to będzie dalej.
Wycofać. No znowu na Eko. Vitality wygrywa rundę.
E, Vitality, grajcie tylko eko. Jak jeśli mnie słyszycie, wywalajcie bronię na, na, na respie, kupujcie digle i właśnie, bo, bo naprawdę to działa.
No i słysza, słychać Cadiana, słychać Cadiana, jak tam się wydziera.
No, a to D J Khaled? Nie, myślę, że to D J Khaled, a to jednak trener Vitality.
Tak, to po godzinach, słuchaj.
E, numer sześć dla Vitality. Przepraszam, dla Heroic.
No i będzie jedenaście do pięciu.
Nie, jedenaście do pięciu. A już zakręcony jestem. No drugi dzień w pracy, wiecie jak jest. Mam jeszcze do zrobienia kawę dla wszystkich, więc mam nadzieję, że się odbije.
No mam nadzieję, że chociaż kawa będzie dobra faktycznie, bo, bo już mi się pić chce.
Dam, Piotr, chyba zostajesz.
Ja jeszcze zostaję, tak.
No, to jeszcze zostaję, ja już kończę swój staż. Widzimy się w następnym komentowaniu. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.
Czekam na kawę.
Ej, już idę.